Siemaneczko moi drodzy, ja nazywam się Jakub, na co dzień buduję drony, latam nimi, robię nimi dziwne rzeczy w powietrzu i dosyć często muszę je naprawiać, kiedy totalnie eksplodują. Ostatni odcinek na YouTube, jaki nagrałem, to był vlog nagrany w 100% na tej oto kamerce, czyli GoPro Hero 10. W międzyczasie zadaliście mi dosyć sporo pytań na temat tej kamerki i jak ona wypada w kontekście poprzednich modeli, czy nadaje się do vlogowania, czy nadaje się do FPV i czy jest to w ogóle coś warte GoPro. Przekonajmy się, dlatego nagrałem dla Was vlogowe Q&A, gdzie postaram się pokrótce odpowiedzieć na pytania, które dostałem na Instagramie i na YouTubie. Zapraszam. Ok, pierwsze pytanie. Siema Kuba, czy GoPro Hero 10 nadaje się do vlogowania? Jak oceniasz ze swojej perspektywy? Ja generalnie uważam, że każda kamera ma jakieś swoje takie zastosowanie i że też fajnie łączyć i przenikać różnego rodzaju kamery ze sobą, żeby uzyskać fajny efekt wizualny. I wszystkie kamerki sportowe są świetne do ujęć sportowych, do jazdy na rowerze, na snowboardzie, surfowaniu i tak dalej, i tak dalej. I powiem Wam, że kręcąc ten odcinek poprzedni na YouTube, miałem takie fajne przeświadczenie, ponieważ miałem jedną kamerkę, którą montowałem na dronie, ale również kręciłem siebie. I to dało mi bardzo fajne poczucie jakby małego zestawu sprzętów, które musiałem dźwigać ze sobą i mogłem fajnie się tym wszystkim bawić. Miałem kamerkę, którą mogłem nagrać coś, jeżeli chciałem coś powiedzieć do kamery i mogłem również ją wsadzić na drona i nagrać epicko zarąbisty obraz, bo GoPro Hero 10 to naprawdę obraz petarda. Więc wyobrażam sobie taki scenariusz, że kogoś może być stać tylko na jedną kamerę i kupuje GoPro Hero 10, wykorzystują ją zarówno do vlogowania, jak i do dronowania i w tym przypadku musi się zaopatrzyć w dodatkowe akcesoria typu mikrofon, no bo niestety mikrofon z samego tego jest kaszaniasty, więc żeby odbiór Twoich materiałów był fajny, miły i przyjemny, no to dźwięk jest tutaj bardzo ważny. No i oczywiście GoPro 9 i 10 mają już ten przedni wyświetlacz. W GoPro 9 ten wyświetlacz był strasznie wolny. Wraz z nowym procesorem w GoPro 10 ten obraz jest płynny, więc mamy podgląd siebie i widzimy się, czy jesteśmy dobrze ustawieni do kamery. Ja miałem zawsze z tym problem, nagrywając się z poprzednimi GoPro, że trochę nie wiedziałem, jak ta kamera jest ustawiona, w szczególności, że lubię ujęcia z dalszej perspektywy często pokazać, no to wtedy, kurczę, mam taki problem, że nie wiem, czy jestem trochę w lewo, trochę w prawo, czy na środku. Więc jakby w mojej ocenie jak najbardziej GoPro Hero 10 jest fajnym sprzętem do tego, żeby zarówno vlogować, latać dronem, nagrywać sportowe ujęcia. Kolejne pytanie. Czy GoPro Hero 10 zacina się co chwilę jak siódemka? No tak, mankamenty GoPro. Powiem Wam tak, nagrywałem sporo, sporo godzin materiału nagrałem tą kamerą i ani razu mi się ona nie zacięła. Ale widziałem w internecie opinie użytkowników, że czasami potrafi się zacinać. Mnie to nie spotkało, natomiast wyszedł kilka dni temu nowy firmware do tej kamerki i wydaje mi się, że może rozwiązywać część problemów, na przykład z zawieszaniem się. Na pewno rozwiązuje problemy z przegrzewaniem się i wiem, że to jest kolejne pytanie. Jak to jest z tym przegrzewaniem się GoPro? Czy rzeczywiście jest tak upierdliwe i kamerka totalnie nie nadaje się do użytkowania? Tutaj w momencie, kiedy to GoPro wyszło, było strasznie dużo hejtu na temat przegrzewania się.
I powiem Wam tak, zawsze jeżeli widzicie taki hejt, to starajcie się sprawę dokładnie zbadać, obejrzyjcie 5, 10, 15 materiałów, bo nie ma nic lepszego na YouTubie, co się lepiej klika, jeżeli wypuścimy nowy sprzęt i powiemy beznadziejne, przegrzewa się i wszędzie są na miniaturce płomienie. To działa na odbiorców, <laughs> odbiorcy klikają, oglądają materiał. Obejrzałem sporo materiałów i sam testowałem ją w różnych warunkach i fakt, kamera przegrzewała się w wysokich rozdzielczościach i w wysokim klatkarzu. W momencie, kiedy trzymaliśmy ją w studio, ona stała w jednym miejscu i nagrywaliśmy się przez więcej niż 20-30 minut. Kamerka się przegrzewała i się wyłączała. Natomiast jeżeli nagrywamy na zewnątrz i mamy choćby delikatny przepływ powietrza wokół tej kamerki, ona się nie przegrzewa. Do tego wyszedł nowy firmware dosłownie 2-3 dni temu, który wprowadza 3 tryby, które pomagają w przegrzewaniu się kamery, więc na dzień dzisiejszy uważam, że nie ma co się przejmować przegrzewaniem się. Trzeba sobie zadać też pytanie, do czego potrzebujesz tej kamery i czy będziesz nagrywał 40, 50, 80 minutowe nagrania jednym ciągiem z tej kamery w studio, które nie jest wentylowane. Jeżeli tak, no to może GoPro nie jest dla Ciebie. Ok, mam takie dwa pytania, które są związane z wytrzymałością. Kuba, jak oceniasz wytrzymałość, szczególnie pod drony FPV? No <laughs> powiem Wam tak. No nie ma co się oszukiwać, żeby ta kamera była tak wytrzymała, jak poprzednie GoPro, które nie miały przedniego ekranu, ekran tylny był mniejszy. GoPro Hero Session, które wykorzystuję na co dzień do latania dronami FPV, jest niezniszczalne. Walisz w mur kilkadziesiąt razy i ta kamera żyje. Tutaj jest więcej ruchomych elementów, jak ja to mówię. Większa powierzchnia kamery, większy tylny wyświetlacz, który przy wgięciu z którejkolwiek strony łatwiej może pęknąć. Wyświetlacz z przodu. No i generalnie uważam, że jakby konstrukcja, już wielkość tej kamery jest taka, że przy bardzo mocnym uderzeniu, na przykład pod kątem, ona może ulec pewnej deformacji. Dlatego przechodzę do drugiego pytania, jak zabezpieczasz GoPro latając FPV? Ok, mam kilka stopni zabezpieczenia kamerek GoPro. Po pierwsze, jeżeli tylko kupię GoPro, kupuję hartowane szkło, to grube, takie jakie montujecie na swoje cenne iPhony i Samsungi i telefony, które są warte pełno kasy, czyli przednia szyba, która jest o grubości 9H, to się chyba dokładnie nazywa, czyli mocne, grube szkło. W moim przypadku ląduje to grube szkło tutaj, czyli na soczewce, ląduje na przednim ekranie i ląduje na tylnym ekranie. I powiem Wam, że to już wielokrotnie uratowało mi tyłek, bo to szkło jest naprawdę mocne i dobrze się trzyma i jest naprawdę odporne na uderzenia. Następnie, kiedy latam dronem, spokojne ujęcia, Wiem, że to wszystko będzie mega turbo powolne i nie będę tam robił żadnych dziwnych akcji, że dron może zlecieć prosto w ziemię albo uderzyć o beton. To czasami montuję po prostu na zwykłym uchwycie takim GoProwskim. Ten jest akurat wydrukowany na drukarce 3D. To jest wszystko przymocowane do drona i tak sobie komfortowo z tym latam. Jeżeli chcę dodatkową ochronę, a dalej chcę trochę zaoszczędzić na wadze, montuję takiego facehuggera, który również jest wydrukowany na drukarce 3D. Jest to tylko i wyłącznie jakby taka przednia ochrona, którą montuje się w ten sposób. Kamerka ma dodatkową ochronę w przypadku takiego frontalnego uderzenia, na przykład o drzewo czy o cokolwiek. Jest dodatkowe zabezpieczenie, zapinam tu paskiem i latam tak, to waży jakieś 10 gram, więc dalej nie jest tragedia. Jeżeli latam w różnych dziwnych lokacjach, w których wiem, że mogę przyłożyć w beton, w metalowe elementy czy cokolwiek, pakuję GoPro do takiego pełnego opakowania, które również jest wydrukowane na drukarce 3D pod drony. W tym ląduje kamerka i wtedy czuję się bezpiecznie, więc tak zabezpieczam GoPro, żeby nie rozwalić go pierwszego dnia po zakupie. Kolejne pytanie. Siema Kuba, czy opłaca się kupować, jeśli ma się GoPro 8? Głównie chodzi mi o jazdę na rowerze. Ok, nie jestem jakimś rowerowym freakiem, ale mam sporo GoPro 8 i skatowałem je na maksa, mam GoPro 10, wylatałem też sporo godzin na tym i powiem Wam tak, jeżeli chodzi o rower i ujęcia akcji, stabilizacja pomiędzy GoPro 10 a GoPro 8 jest bardzo znacząca. GoPro 10 o wiele lepiej radzi sobie ze stabilizacją. GoPro 10 ma nowy procesor GP2 i wiele osób z przymrużeniem oka na to patrzy. Natomiast trzeba pamiętać, że nowy procesor to większa moc obliczeniowa i lepsza możliwość wykorzystania pewnych algorytmów, które wykorzystuje GoPro. I w tym przypadku procesowanie obrazów GoPro 10 jest lepsze. Do tego GoPro wykorzystuje Local Tone Mapping, czyli detale i elementy, które są w cieniach i w światłach, lepiej wyglądają i są bardziej wydobyte na obrazie. I ten obraz na GoPro Hero 10 wygląda lepiej niż na GoPro Hero 9. W szczególności kiedy, uważam, latamy rowerem po lesie i mamy przebicia światła pomiędzy drzewami, mamy również sporo informacji w cieniach. GoPro 10 i GP2 procesor tej kamerce uważam, że poradzi sobie lepiej. Na pewno niż GoPro 8, a uważam, że również troszeczkę lepiej niż GoPro 9. Ja w ogóle mam taki stosunek do sprzętów, GoPro, telefony, iPhony, komputery. Warto się upgrade'ować co dwie generacje. Nie zawsze warto przeskakiwać każdej generacji na następną, żeby mieć tylko najnowszy sprzęt, bo często są to trochę marketingowe pułapki. Natomiast jeżeli ktoś ma GoPro 8, uważam, że warto kupić GoPro 10. Jeżeli ktoś ma GoPro 9, jest zadowolony, niekoniecznie musi, jeżeli nie ma kasy, upgrade'ować się na GoPro 10. Trzeba natomiast pamiętać, że ta funkcja Local Tone Mapping nie jest dostępna we wszystkich trybach. To znaczy nie jest dostępna w trybach, które mają wysoki klatkaż, czyli 5,3K 60 klatek na sekundę, 4K 120 klatek na sekundę i 2,7K 240 klatek na sekundę. W tych trybach Local Tone Mapping nie będzie działał, Więc musicie pamiętać, żeby nie oczekiwać super efektów właśnie w tych trybach, no bo te tryby nastawione są na super wysoki klatkaż, na slow motion, a nie na super ekstra detale w każdym oświetleniu. Kolejne pytanie. Hypersmooth 4.0 a 3.0. Czy są odczuwalne różnice? Jak się sprawdza w Cinematic FPV? Ja uważam, że jeśli chodzi o stabilizację, w takich kamerkach zabrnęliśmy już naprawdę daleko. I stabilizacja w tych urządzeniach działa po prostu <laughs> mega zarąbiście. I każda kolejna iteracja Hypersmooth 5, 6, 7 to będą już malusieńkie polepszenia. Więc nie oczekujmy gigantycznych przeskoków, że nagle Hypersmooth 4.0 najnowsze będzie po prostu jakimś urywającym łeb doznaniem, które powie, że o, po prostu wszyscy zmiażdżyli konkurencję. Natomiast co warto zaznaczyć, jeśli chodzi o Cinematic FPV i nagrywanie ujęć takich mega filmowych, mega stabilnych, to ja zawsze rekomenduję używanie programu zewnętrznego ReelSteady. ReelSteady przez lata było programem, który był sobie funkcjonował na rynku i można było kupić subskrypcję i stabilizować obraz z GoPro na podstawie danych z żyroskopu, który jest w środku zamontowany. I te dane są zapisywane do tych takich plików, które jak zajrzycie sobie na kartę SD, to one tam są takie różne dziwne pliki oprócz wideo i w nich są zapisane dokładne, precyzyjne dane, jak była położona kamerka w czasie. W wyniku czego ReelSteady, czyli program, bierze te dane, wplata je w wideo i stabilizuje obraz. Petarda totalna, wszystko jest stabilne. Jak widzieliście w ostatnim vlogu obraz, kiedy przelatywałem na Ostrowie Tumskim we Wrocławiu. Niektórzy mówili, że ten obraz wygląda jak po prostu render z jakiegoś Unreal Engine. ReelSteady, ta firma została kupiona przez GoPro chyba rok temu, jest teraz częścią GoPro, więc jakby wszystkie też funkcje w GoPro, podejrzewam, są dostosowane pod ReelSteady, żeby móc osiągnąć najlepsze efekty. Hypersmooth jest zarąbiste, kiedy po prostu je chcemy włączyć i sobie mieć kamerkę w ręku, nagrać materiał, zgrać go na komputer, żeby był stabilny. Jeżeli chcemy coś ekstra, te 10, 5% lepiej, więcej, ładniej, ReelSteady. Wtedy obraz jest totalną petardą. Z jakich ustawień korzystasz przy nagrywaniu? Generalnie jeśli chodzi o GoPro Hero 10, wszystkie ujęcia dronowe nagrywam w 4/3 i najwyższej rozdzielczości i 30 klatkach na sekundę bądź 60 klatek na sekundę. Większość latanych ujęć jest zazwyczaj 60 klatek na sekundę, tych takich bardziej sportowych, kiedy jest szybki, mocny ruch, bo 60 klatek na sekundę pozwala mi ten ruch uchwycić lepiej. Jeżeli nagrywam ujęcia typu cinematic, kiedy to są wolne przeloty, kiedy wszystko ma być takie filmowe, wtedy duża rozdzielczość 5,3K i 30 klatek na sekundę w zupełności wystarczy, zawsze 4/3 i zawsze ReelSteady. Jeżeli nagrywam tryb vlogowy i tak dalej, 5,3K, 30 klatek na sekundę. Jeżeli potrzebuję slow motion, 4K, 120 klatek na sekundę, zarąbisty efekt, super rozdzielczość, super jakość, super detale. Czy Można nagrywać w nocy? Jeśli tak, to z jakim efektem? W poprzednim filmie, zlinkuję tutaj w karcie, jest fragment nagrany wieczorem, w nocy tak naprawdę, niebo było już to było 100% po zachodzie słońca, totalna ciemnica. We Wrocławiu, w miejscu, gdzie są neony, więc jakby było fajne światło neonowe, kolorowe, które tylko tak naprawdę to było jedynym źródłem światła. Więc możecie sobie zobaczyć w tym filmie, jak wygląda nagranie w nocy. Pamiętajmy, to są małe kamerki sportowe, nie oczekujmy, że ten obraz będzie tu jak z Sony A7S III. Uważam, że GoPro 10 lepiej sobie radzi z szumami i z słabym światłem, ale tutaj jest jedna bardzo ważna uwaga, bo we wszystkich recenzjach, jakie oglądałem polskich, wszyscy mówią, że tam nie ma żadnej różnicy, nie ma żadnej różnicy. GoPro Hero 10, 9, taki sam, nie widzę różnicy. Ja widzę różnicę. Nowy procesor w GoPro Hero 10 najlepiej jest wykorzystywany do redukcji szumów w dwóch trybach. Tylko w dwóch trybach. W 4K 30 klatek na sekundę i w 1080 60 klatek na sekundę. Jeżeli potrzebujemy trochę więcej klatek na sekundę, to są dwa tryby, kiedy nowy procesor wkracza i rozwala w strzępy te szumy i najlepiej radzi sobie z obrazem. I dlatego mam tutaj właśnie problem, ponieważ większość recenzji mówi ogólnie, nagrywają w 5,3K i porównują to do Hero 9 i mówią słabo. Właśnie to jest detal, o którym GoPro też wydaje mi się słabo to zakomunikowało i w bardzo niewielu materiałach to się pojawia. Dwa tryby, które wykorzystują w 100% nowy procesor i jakość szumów rzeczywiście jest delikatnie lepsza. Ok, kolejne pytanie, na które już chyba odpowiedziałem z tego co pamiętam. Czy warto zmieniać 9 na 10? Proszę o uzasadnienie. To zależy od budżetu. Jak już mówiłem, warto upgrade'ować się co dwie generacje. Jeżeli mamy ósemkę, warto zupgrade'ować się na dziesiątkę. Jeżeli mamy dziewiątkę i nie czujemy potrzeby, bo dziewiątka dalej nam w pełni daje satysfakcję i nie robimy też komercyjnych zleceń, że potrzebujemy te zawsze 5% najlepszego obrazu, to nie uważam, żeby był sens się upgrade'ować na dziesiątkę. Natomiast jeżeli chcemy te kolejne 5% lepszego obrazu i mamy kasę, żeby wydać na tą kamerkę, to jak najbardziej zapraszam. Jeżeli nie, zostajemy przy dziewiątce. Dalej uważam, że w perspektywie FPV i dronów ósemka jest super świetna. Świetna jakość, bardzo wytrzymała, kapeczkę lżejsza. Czego więcej chcieć? <laughs> No, to jest, no właśnie, to jest powiązane z kolejnym pytaniem. Co wybierasz, jeśli chcesz najtaniej i najlepiej? Umówmy się, nie ma czegoś takiego jak najtaniej i najlepiej, ale dobra. 8, 9, 10. 8, 8, 8 uważam, że jest bardzo fajną edycją GoPro. To chyba tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o vlogowe Q&A i pytania z Waszej strony. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie pytania. Mam nadzieję, że wyjaśniłem na tyle, ile mogłem. Będę starał się jeszcze wrzucić pogłębioną recenzję GoPro Hero 10 z wszystkimi trybami, jakie wykorzystuję i jak się zbiorę i dokończę ten materiał, to będzie on w ciągu kilku tygodni. Więc dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka vlogowego, który jest nakręcony w całości z GoPro Hero 10, to zapraszam. To jest ten moment, kiedy możecie sobie zobaczyć próbkę materiału i próbkę możliwości GoPro 10. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, zapraszam do komentarzy na dole. Tam będę z Wami rozmawiał po tym filmie. Dziękuję. Trzymajcie się.